Hej, hej, witajcie w kolejnym filmie ciuchowym i dzisiaj zapraszam Was na haul z marką Esprlia, Esprlia, Esprlia. Jakoś tak, to jest zlepek różnych spółgłosek, które ciężko razem wymówić. I to jest właśnie firma, o której Wam wspominałam e, chyba w kilku filmach, już nie pamiętam nawet w których, ale wspominałam Wam, że czekam cały czas na jedną paczkę od e, końca listopada i ona dojść do mnie nie może. No i w końcu ta dam do mnie dotarła. E, Jest to firma, której u mnie jeszcze na kanale nie było, natomiast widziałam ją u Oli i chyba albo u Madziofa, albo u Laika makijażowego, u którejś z dziewczyn jeszcze widziałam. I te sweterki ogólnie bardzo mi się u nich podobały i jak oni do mnie napisali, to po pierwsze w ogóle nie skojarzyłam, że je <laughs> widziałam, dopiero potem, ale wybrałam sobie kilka rzeczy. Niestety nie dostałam całości tego, co sobie wybrałam. Um, Napiszę do nich, kto wie, może mi to doślą, chociaż szczerze mówiąc wątpię, bo, bo to jest, powiem Wam, dosyć częste, jeśli chodzi o tego typu firmę. Oni albo nie wysyłają całego zamówienia, albo mówią, że doślą, w ogóle bywa naprawdę bardzo różnie. Natomiast same sweterki, powiem sobie, powiem Wam, że wydają się ciekawe. Niestety jest pewien problem, jeśli chodzi o rozmiary. Zaraz zobaczycie na tych wszystkich bluzeczkach właśnie, że co rozmiar to wy- wypada zupełnie inaczej. Aż powiem Wam, że wielka szkoda, bo ja naprawdę tego typu rzeczy, tego typu bluzeczki bardzo, bardzo lubię. I to są rzeczy, które najczęściej noszę właśnie jesienią i zimą. E, na przykład jakiś cienki top pod spodem, żeby coś przylegało do ciała i żeby na przykład nie podwiewało nerek. I taka bluzka i ja jestem ustawiona i jakby dla mnie to jest w ogóle idealna kombinacja. Niestety, na przykład w przypadku tej pierwszej bluzki, bluzka jest za krótka, czego nie do końca widziałam, co nie do końca widziałam na przykład na modelce. Bluzkę mam w rozmiarze X L. Nie pamiętam, ile ona kosztowała, ale klasycznie tutaj będziecie miały wszystkie informacje, jak również informacje o tym, jaki jest skład. Chociaż skład mogę sprawdzać tutaj też na metce, bo na przykład na stronie składu nie ma. I według metki mamy tutaj sześćdziesiąt pięć procent poliestru oraz trzydzieści pięć procent bawełny. I by the way, tak, możecie zobaczyć, że tutaj już jest koniec swetra. Więc ym, sweterek jest bardzo fajny. Podoba mi się kolor, podoba mi się krój, podoba mi się to, jak tutaj leży. Ale cholera jest za, za, za krótki. A ja jestem niska, ja mam metr sześćdziesiąt w kapeluszu, noszę rozmiar mniej więcej czterdzieści osiem pięćdziesiąt na górze. To też dla osób, które na przykład potrzebują, wiecie, o punktu odniesienia, tak jaki ja rozmiar noszę, jaki ja rozmiar tutaj wzięłam. A to jest na mnie za krótkie, więc wyższe dziewczyny, no chyba że mają, ma, macie inne proporcje, na przykład tułowia do reszty ciała, tak to może być inaczej. Natomiast no w przypadku mojego tułowia to jest za krótkie. To się kończy dokładnie na moim pępku, e, więc cała moja dolna oponka jest po prostu wystawiona, że tak powiem, na podziw całego świata. Czego ja nie lubię i staram się z reguły robić tak, żeby ta oponka była tutaj schowana.
Ale jak tylko zrobię tak, jak wezmę jakikolwiek ruch, coś będę chciała wziąć, założę torbę, cokolwiek, to już widzicie, wszystko mi się podciąga do góry i już wszystko mam na wierzchu. I nieważne, że mam ciemne spodnie, nieważne, że mam spodnie, które dosyć mocno jakby trzymają moje ciało w ryzach, bo to są te spodnie z C and A taką, z taką szeroką tutaj gumką, one są takie dosyć mocno trzymające nasze ciało, nie są luźne, tylko naprawdę tutaj wszystko trzymają. To i tak oponka jest. Ona może być mniej widoczna, nie wiem, może się tak bardzo nie rzucać w oczy, ale ona nadal jest, jakby tutaj jej nie, ona magicznie nie zniknie, więc jakby w przypadku takiego sweterka, no to niestety, ale to nie wygląda dobrze. I straszna szkoda, bo mi się ten sweter bardzo podoba. On jest bardzo przyjemny w dotyku, jest taki miękki, miły. Nie pomyślałabym, że to jest poliester w ogóle. Raczej myślałam, że to jest jakaś mieszanka, nie wiem, wiskozy z bawełną, coś takiego. Bo to nie jest taki chamski chiński poliester, ten taki, wiecie, ceratowy. Jest naprawdę bardzo, bardzo przyjemny. Dlatego w ogóle zdziwiłam się, że tyle tego poliestru jest. Możliwe, że to będzie bluzka, którą na przykład będę nosić na, na wierzch na jakąś inną bluzkę, jako sweter, bo ona się normalnie tutaj rozpina. Te guziki to nie jest pic na wodę. Normalnie możemy ją rozpiąć i wtedy może na przykład jako taka narzutka y, będzie mi się lepiej sprawdzać, bo jako po prostu sweter, który tak nakładam, to niestety u mnie nie. Ja na pewno nie będę w tym chodzić, będę po prostu zakładać, stawać przed lustrem i tak zrobić. Mm, nie. Więc ja wiem, że na pewno tak tego nie będę nosić, więc jedyny jej ratunek tej bluzeczki to jest taki, że właśnie będę ją nosić jako sweter rozpinany na wierzchu na jakąś inną bluzkę. Innego wyjścia nie ma. Kolejna bluzeczka to akurat mam w rozmiarze dwa iks el i tutaj niestety już jest praktycznie dziewięćdziesiąt siedem procent poliestru, chociaż na metce mam sto procent poliestru, ale na stronie widnieje informacja, że jest trzy procent spandeksu. Ja wiem, czy tutaj jest może troszeczkę, ale ona w dotyku jest bardzo podobna w takim odczuciu jak ta zielona, więc zastanawiam się, dlaczego tutaj jest sam poliester, a nie ma bawełny. Poczekajcie, bo mam wrażenie, jakiegoś włoska mam na, na rzęsach. Więc to jest bluzeczka, którą po prostu wkładamy przez głowę. Mamy tutaj białe wykończenia, jeśli chodzi o rękawy, białe, białe przy dekolcie i tutaj z tyłu również oraz białe też na dole. Tak trochę, <laughs> jak patrzę w podgląd, to wygląda trochę jak kubraczek Świętego Mikołaja, czyli czerwone z białymi. Jest ogólnie bardzo fajna, bardzo przyjemna, jakby bardzo fajnie się nosi, ale mam wrażenie tak z pół rozmiaru za mała. Wydaje mi się, że rozmiar więcej mogłaby być tutaj już troszeczkę za szeroka, aczkolwiek na modelce tutaj ten um, obszar jakby przy dekolcie jest o wiele szerszy, no ale leżałaby troszeczkę lepiej e, tutaj na brzuchu. Ja nie przepadam za a, m, aż tak jakby opinającymi e, bluzkami na brzuchu. Wolę, żeby jednak tutaj było trochę luzu, bo jak człowiek usiądzie, no to zawsze wiadomo, tak? To trochę inaczej tu wygląda, tu się coś marszczy. Ona ogólnie nie jest za mała, w takim sensie, że na przykład wyglądam, wiecie, jak <laughs> szynka owinięta jakimś sznureczkiem, ale z drugiej strony nie jest jakby aż tak bardzo komfortowa, jakbym chciała. Bardzo fajnie wygląda, podoba mi się sobie tak, jak wygląda, podoba mi się tutaj też to z tyłu, podoba mi się też ten dekolt, materiał jest przyjemny w dotyku. Ma takie trochę spadziste rękawy, nie wiem, czy to będzie widać, ale tak, tak jakby szew od rękawa jest tutaj troszeczkę odsunięty. Tylko właśnie tu, gdybym miała tutaj trochę więcej materiału, czułabym się w niej bardziej komfortowo, czułabym się w niej lepiej. Podejrzewam, że będę w niej chodzić, raz na jakiś czas ją założę, ale nie do końca jakby spełnia, spełnia, wiecie, odhacza wszystkie, wszystkie moje potrzeby, jeśli chodzi o tego typu bluzeczki, chociaż jest naprawdę całkiem fajna i dziwię się, że tutaj jest tylko poliester. Naprawdę nie powiedziałabym, że to jest poliester. Jest taki przyjemny materiał w dotyku, miękki, miły, nie drapiący w ogóle, więc zresztą kilka razy żeśmy już gdzieś tam w komentarzach rozmawiały, że są różne rodzaje poliestru i nie każdy poliester jest zły. Poliester na przykład w ciuchach sportowych jest poliestrem oddychającym, więc nie wszystko od razu trzeba skreślać, jeśli ma poliester w sobie. I, I powiem Wam, że ten jest naprawdę bardzo przyjemny i miękki w dotyku. Szkoda tylko, że ona właśnie nie jest taka luźna w brzuchu jak na przykład ta zielona, bo wtedy było, no czułabym się po prostu w niej o wiele lepiej, a tak to wiecie, no tak, tak mnie trochę krępuje i, i nie bardzo lubię takie uczucie w bluzkach. Kolejna bluzeczka, ona ma dokładnie taki sam materiał jak ta zielona. Według metki tutaj również mamy poliester oraz bawełnę. Według strony mamy sam poliester oraz spandex, więc nie bardzo wiem za bardzo, której, jakby, którym informacjom ufać. Powiem Wam, że mam wrażenie, że tutaj jest jednak bawełna. Nie chce mi się wierzyć, że, że jest sam poliester, więc nie wiem, czy w tej czerwonej przypadkiem też nie jest tak, że jednak tam też jest domieszka bawełny. E, tą bluzeczkę prosiłam o rozmiar trzy iks el, dostałam w rozmiarze dwa iks el, ale nawet dobrze się składa, bo powiem Wam, że ona dobrze na mnie leży. I to jest bluzka, która właśnie odhacza wszystko to, co chciałam, żeby pozostałe bluzki miały. Czyli dobrze leży tutaj w, w klatce piersiowej, w ramionach. Jeśli chodzi o rękawy, to ma troszeczkę inne. Ma takie, widzicie, o, tutaj mamy taki jakiś, wiecie, przezroczysty materiał, taki tam mesh, taką, wiecie, nie wiem jak to się nazywa, zabrakło mi słowa. I jest odpowiednio długa. Możecie zobaczyć, że właśnie zakrywa, kończy mi się dokładnie razem z moją drugą tutaj dolną oponką, więc idealnie, dla mnie to jest w tym momencie idealnie, bo nawet jeżeli coś robię, to bardziej rękawy, jak widzicie, mi spadają, a tu się nic nie rusza, więc to jest właśnie, gdyby te poprzednie bluzki podobnie leżały tutaj w okolicy właśnie brzucha moich oponek i miały podobną długość, byłoby po prostu idealnie i byłyby cudowne. I to jest bluzka, w której na pewno będę chodzić, bo ona dokładnie jakby spełnia to wszystko to, co ja bym chciała od bluzki. Nawet ten dekolt mi za bardzo nie przeszkadza. Jak będę potrzebowała, to albo sobie go mogę troszeczkę przesunąć, albo założyć jakiś top pod spód, albo szalik tutaj, żeby, wiecie, jakby nie było mi chłodno w szyję, czy coś takiego. Więc to, to jest bluzka w zasadzie dla mnie na cały rok osobiście, bo ja i zimą w takich chodzę i latem też spokojnie będę No może latem nie, jak jest trzydzieści stopni, ale wiosną myślę, że spokojnie też będę w takich chodzić. W ogóle zapomniałam powiedzieć, że większość tych bluzek występuje też w różnych kolorach, więc jeżeli na przykład kolor Wam nie odpowiada, to spokojnie są też inne kolory. I miałam taki jeden piękny, żółty sweter, który, na który bardzo, bardzo liczyłam, ale niestety nie dostałam go w tej paczce. Strasznie żałuję, bo naprawdę, no to gdyby jeszcze tak, no też nie wiadomo jakby leżał, tak, więc mogłoby się okazać, że byłby do kitu, ale no strasznie żałuję. I dziwny jest to sklep właśnie, że zarówno z, nie do końca te metki jakby na mojego czuja zgadzają się z tym, jaki jest materiał, i też nie do końca zgadza się to z tym, co jest napisane na stronie. Nie mówiąc już o tym, że nie przysłali mi całego zamówienia i na przykład w tym dostałam nie ten rozmiar. Na plus się okazało, że dali mi mniejszy rozmiar, bo większy pewnie byłby za duży, ale mimo wszystko jakby, jeżeli sklep chce się promować poprzez właśnie kanały na YouTube czy Instagramy i tak dalej, no to chyba powinni jakby dołożyć wszelkich starań, żeby wysłać to, o co prosi dana osoba. No nie wiem, takie jest moje przeświadczenie, ale może ja mam zbyt wygórowane wymagania, no kto wie, no. W każdym razie ten sweterek jest cudowny, piękny, mega mi się podoba, z, te, z tego się jaram, autentycznie z tego się jaram, to jest, to jest po prostu dla mnie bluzka idealna. Kolejna bluzka, ona również ma podobny skład, czyli też poliester i bawełnę, mam ją też w rozmiarze dwa iks el, jest troszeczkę inna. Zarówno tutaj możecie zobaczyć, że ona nie ma już takich wytłoczeń, tylko jest po prostu w prążki. Ma um, y, tutaj ściągacz jakby przy rękawku, natomiast możecie zobaczyć, że on jest luźny, więc on jakby nie, nie ściska za bardzo, um, no, za bardzo nas tutaj w nadgarstkach. I niestety ona jest za duża z kolei. To dwa iks el, chociaż kierowałam się rozmiarami i patrzyłam właśnie na rozmiary w biuście, na rozmiary w biodrach, różnie, bo w biodrach nie, nie, w biodrach nie było podane, były w biuście głównie podawane rozmiary, więc kierowałam się tutaj rozmiarami w biuście, ale ona jest po prostu na mnie zdecydowanie za długa, za duża, jest po prostu zbyt obszerna, więc moim zdaniem to Na, na, na pewno na większe dziewczyny, bo jeżeli jesteście mniejsze, to jeżeli weźmiecie jeden iks el, moim zdaniem będzie za duża, bo jeden iks el pewnie byłaby bardziej dobra jakby na mnie, a to jest no na większe dziewczyny. E, rękaw mi się bardzo podoba, ja lubię tego typu rękawy, lubię, kiedy coś się dzieje na rękawach, co zresztą często wspominam. I tutaj mamy właśnie taką, jak widzicie, koronkę, czy jakąś taką wstawkę właśnie z takiej koronki, czy tam robione na szydełku. Też można podwinąć i przez to, że jest ten ściągacz, to jakby nam nie będą rękawy spadać, więc to też mi się podoba. No ale jest po prostu za duża, no ewidentnie i czuję się w niej za dużo. Ona jest zbyt obszerna, nie bardzo jakby widzę, nie bardzo widzę zastosowanie dla niej, nie bardzo widzę jakby jak, no chyba że podobnie tak jak ta zielona, czyli rozpiąć i nosić to jako narzutkę. No to może wtedy tak, bo wtedy nie będzie widać, że ona jest taka obszerna i wtedy właśnie po prostu będzie sobie dyndać po bokach. Bo tak zapięta, no to <clears throat> niezbyt dobrze się w tym czuję. Ona jest ładna, fajna, przyjemna. Te materiały wszystkie moim zdaniem są dobre.
Moim zdaniem one są właśnie przyjemne, to nie jest, nie czuć, że to są chińskie. Jeżeli kupiłabym to w polskim sklepie, to nawet bym, wiecie, nie mrugała, że, że u, kiepski materiał czy coś w tym stylu. Naprawdę one są bardzo przyjemne, te materiały. No już trochę mnie tutaj jednak ściska, <laughs> jak tak potrzymałam sobie te, więc e, gumka naprawdę dosyć mocna, więc nawet, no nie, na szczęście jeszcze śladu nie mam. <clears throat> Więc naprawdę materiały są bardzo fajne. Nie wiem, na ile bym ufała. Właśnie ciekawa jestem, jak to było... Jak, jak na stronie tutaj było, gdzie była ta bluzka? To chyba było to, czy to nie było to? Nie, na stronie w ogóle nie ma informacji o materiale, podobnie jak w przypadku tej zielonej bluzki. Tam też nie było w ogóle informacji o materiale, poza tym, że materiał ma trochę, może trochę się naciągać, tak? Has some stretch. I to wszystko nie ma napisane niestety, jaki to jest materiał, a szkoda, bo jestem bardzo ciekawa właśnie, po prostu trochę nie wierzę za bardzo w ich metki, w to, co oni piszą, tak? No naprawdę mam wrażenie, że tutaj jednak to jest nie do końca aż tyle poliestru. Naprawdę mam wrażenie, że tutaj jest trochę więcej bawełny, ale ym, ja nie jestem w stanie tego ocenić tak po prostu dotykając materiał. Nie znam się aż tak dobrze na materiałach, żeby móc y, z większą dozą pewności stwierdzić, że nie, że to na pewno jest coś tam, coś tam. Po prostu nie wiem, ale jak jeżeli porównuję na przykład te ciuchy do innych ciuchów chińskich, to to jest zdecydowanie lepsza jakość niż tamta, tylko tyle, że właśnie nie bardzo wiadomo, co dostaniemy, jak zamówimy. W sensie te rozmiary są bardzo różne i jak widać, nawet kierując się tabelką, albo będzie coś za duże, albo za małe. No i na koniec bardziej bluzka niż sweterek, co widać zresztą po materiale, że on jest gładki, taki bardziej bluzkowy. Jeśli chodzi o metkę, to y, mam napisane, że tutaj jest siedemdziesiąt pięć procent poliestru, dwadzieścia pięć procent bawełny, ale znowu nie jestem, nie jestem pewna i nie ufam tej metce. Na stronie nie ma nic napisane. Prosiłam o rozmiar trzy iks el, dostałam rozmiar dwa iks el, ale w sumie dobrze się składa, bo ponownie lepiej na mnie leży, znaczy lepiej, dobrze na mnie leży, więc podejrzewam, że trzy iks el mógłby być nieco za mały, tfu, za duży. I jest to taka bluzka właśnie jakby block panel, tak? Czyli mamy taki, taki wiecie, um, odcięcia, tak? Jest taka panelowa, czyli na górze mamy czerwone, tutaj mamy białe, tu mamy czarne, a rękawy w ogóle, jak widzicie, są w paski. Bardzo mi się ona ogólnie podoba. To, czego nie zauważyłam, czego wy pewnie też nie widzicie, to tutaj na dole jest taki, o, taki, takie coś do zawiązywania. I to mi się w ogóle nie rzuciło w oczy, jak przeglądałam się tej bluzce i jak ją zamawiałam. Teraz jak się przyjrzałam zdjęciu ponownie, to widzę to. <laughs> Natomiast jak wybierałam tą bluzkę, to w ogóle tego nie zauważyłam, ponieważ modelka ma ciemniejsze spodnie, ona ma akurat granatowe i można to zobaczyć, ale ja po prostu tego nie widziałam. Nie przeszkadza mi to aż tak bardzo, bo tutaj wtedy powoduje, że to ładnie leży przy czarnych spodniach, to się aż tak bardzo nie rzuca w oczy. Wiem, że nie każdemu odpowiada, że tutaj w tym miejscu coś dynda i to tak nie do końca. Mi to tak, powiem Wam, za bardzo nie przeszkadza. Ogólnie dobrze leży ta bluzka na mnie, powiem Wam, że bardzo jest przyjemna. Mogłabym mieć krótsze rękawy, bo jednak przy moich y, krótkich rączkach, no to rękawy są zdecydowanie za długie, ale po prostu albo zrobię to w ten sposób, Albo zrobię to w ten sposób, zależy po prostu, wiecie, jak tam sobie i ten rękaw się trzyma, jak się go tak podwinie, więc zależy oczywiście, co kto lubi. Więc ta bluzka również jest bardzo fajna, więc w zasadzie na to całe zamówienie są dwie rzeczy, które są po prostu ok. Do pozostałych mam zastrzeżenia i, i nie wiem, czy będę w nich chodzić, więc powiem Wam tak, ten sklep jest ogólnie całkiem ok, bym powiedziała. Ciuchy niestety jak na chiński sklep są drogie, dlatego że te bluzki i sweterki kosztują około dwudziestu, dwudziestu pięciu, czasami nawet trzydziestu dolarów. Więc e, jeżeli mamy zapłacić około stówy za coś i nie mamy pewności, jak to leży, i nie mamy też pewności, jaki jest materiał, bo szczerze mówiąc to ja nie mam pewności, jakie tu są materiały, to, to, to nie jest sklep, który bym Wam polecała moim zdaniem. Ciuchy są fajne, ja jestem z nich zadowolona, ale ja je dostałam za darmo i ja nie wydałam na to swojej własnej kasy. Jeżeli miałabym coś kupić, jeżeli bym obejrzała taki film i mimo wszystko coś by mi się spodobało, to naprawdę miałabym bardzo duże obawy przed złożeniem zamówienia w takim sklepie niestety, przed, przed zakupem rzeczy w takim sklepie, bo po prostu nie wiecie, na co traficie, nie wiecie, czy ktoś się pomyli z waszym zamówieniem, nie wiecie jednak, jaki do końca jest materiał, a ciuchy wcale nie są tanie. Tak więc ym, ja, ja Wam daję wszystkie informacje, jakie mogę, tak? Czyli jakie, jaki ja noszę rozmiar, jakie rozmiary ja kupiłam, jak to na mnie wygląda. Mam nadzieję, że jeżeli się zdecydujecie, to w jakiś sposób Wam to pomogło i, i, i mimo wszystko będziecie zadowolone z zamówienia. Może już coś zamawiałyście na podstawie filmów innych dziewczyn, bo ja nawet nie wiem, może gdzieś ktoś jeszcze poza, poza dziewczynami, które ja widziałam, robił takie filmiki i, i może tam było wszystko ok. No u mnie się tak trafiło, że wcale nie było zbyt dobrze i że były pomyłki w zamówieniach i nawet nie, nie całe moje zamówienie dostałam, więc no wiecie, no bywa, bywa, bywa też i tak. Ja podejrzewam, że jeżeli mimo wszystko oni będą chcieli jeszcze ze mną współpracować, bo jeżeli usłyszą, że nie do końca polecam ich sklep, to mogą wcale nie chcieć w przyszłości. Ale jeszcze pewnie bym podjęła z nimi współpracę, dlatego że te ciuchy są fajne i są, są przyjemne i dobrze leżą. O wiele, jakby patrząc na spektrum tych chińskich sklepów i moich zamówień tam, to naprawdę to jest, nie jest źle, to jest jedno, jedno z lepszych zamówień moim zdaniem w porównaniu właśnie do, do innych sklepów. Tak więc ja, jeżeli będą chcieli, to pewnie jeszcze się zdecyduję, ale zobaczymy w ogóle, czy zechcą, jaki będzie odbiór. Jestem w ogóle ciekawa, jak Wy odbieracie te ciuszki, jak Wam się one podobają w jakby zalewie moich ostatnich porażek ciuchowych, jeśli chodzi o chińskie sklepy. No to myślę, że to wcale nie było takie najgorsze. Myślę, że naprawdę było całkiem spoko i będę w kilku rzeczach chodzić. Zobaczymy też zresztą, jak one się będą prały, jak się będą znaszały, jak się będą, wiecie, z-, o, zużywały. Mądrzejsze słowo, lepsze słowo.
Jak się będą te ciuchy po prostu zużywały, więc to się wszystko zobaczy dopiero, no wiecie, w praniu i później i, i jakby w trakcie noszenia. No dobra, linki do tych wszystkich ciuszków zostawiam Wam na dole. Jeżeli jesteście zainteresowane, to możecie sprawdzić, możecie sobie pooglądać, zobaczyć inne kolory. Może się zdecydujecie, może będą jakieś wyprzedaże, może będą jakieś promocje i wtedy jakby te ciuchy nie będą kosztowały aż tak dużo, ile w tej chwili kosztują, przynajmniej na, na tyle, na ile patrzę po prostu w tej chwili na stronie. Ja w takim razie, dziewczyny, dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że niedługo pojawią się jakieś kolejne ciuchowe filmy, ale to zobaczymy, bo jest początek roku i to wszystko dopiero nabiera rozpędu. Rozmowy z, ze sklepami, z firmami, z osobami nabierają rozpędów. Niektórzy są jeszcze na urlopach, tak więc to niestety trochę trwa, ale na pewno te filmy będą się pojawiać. Tak więc wyczekujcie. Nie wiem, kiedy się następny pojawi, bo w tej chwili w pipeline nic nie mam, ale będę się starała, żeby jakoś w miarę sprawnie się to odbywało i żeby się coś nowego pojawiało. Więc dobra. Ja w takim razie dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, trzymajcie się ciepło i do następnych filmów. Na razie, pa pa!